Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony Rodak, a to jest pierwszy odcinek z RimWorlda. RimWorld, czyli jak pewnie wiecie, no wiecie co to jest RimWorld. Jest to gra, która opowiada o losach pewnych rozbitków na pewnej planecie i musimy stworzyć własną kolonię, a żeby to zrobić, będziemy potrzebowali dużo materiałów, będziemy potrzebowali broni, jedzenia, picia, relacji międzyludzkich i może tymci rymci. Ba- bara bara. A zatem tak. I owszem, tak jak wspominałem w poprzednim odcinku, znaczy nie w poprzednim odcinku RimWorlda, czyli w poprzednim odcinku em, nagrywanym przeze mnie, czyli w ostatnim odcinku naszego wspaniałego świata, to jest pirat. Oj, muszę wyłączyć telefon. Chwila, chwila, chwila. Muszę wyłączyć dźwięki z telefonu, żeby wam tam nie przeszkadzały. Dobra, już. Jest to pirat. Jeżeli kom, któremuś z was się nie podoba, że nagrywam na piracie, proszę stąd wyjść w tym momencie. Ja niestety nie sram pieniędzmi. Pieniądze, które mam, to jedyne, które mam, to są tutaj i one są na mafię. Bo mafia jak wyjdzie, to będzie droga, a ja potrzebuję pieniędzy na mafię, bo nie sram pieniędzmi, jestem biedakiem. I nie mam hajsu z YouTube'a, więc jakoś sobie muszę radzić. Zatem tak, gramy sobie, a zresztą RimWorld to jest alfa jeszcze. Ja płacę za normalny produkt w całości, a nie alfę, a nie jakieś wczesne dostępy, ble ble ble. Nie no, tak sobie pożartujemy, pożartujemy, ale naprawdę, no nie mam po prostu pieniędzy na RimWorlda i muszę się zadowolić piratem. Nie jestem z tego powodu dumny, nie jestem absolutnie, ale no jakoś trzeba sobie radzić. E, tak, zatem poznajmy naszych kolonistów. Mm, pierwszym z kolonistów jest Nick Carpner, pseudonim Marcel. Dlaczego Marcel? Zaraz się przekonacie. Otóż e, Nick był spokojnym dzieckiem wychowanym na jednej z kolonii kosmicznych, pozostawionych przez oczywiście Ziemian. Żył w ludzkiej kolonii, gdzieś na jakiejś planecie Eden Prime, nazwijmy to tak roboczo, ale niestety, mm, kiedy tak sobie żył razem ze swoją rodziną, jego planetę nawiedziły, nawiedzili, nawiedzili, tak, nawiedzili e, łowcy niewolników, którzy niestety porwali Marcela, jego rodzinę i już nigdy się nie spotkali. W sensie Marcel z rodziną. Ej, Nick, wtedy jeszcze Nick. Jednakże ci łowcy niewolników byli, jakby to określić, lubieżnymi władcami tyłka. Co to oznacza? Otóż wykorzystywali Marcel, e, Nicka, któremu dano pseudonim Marcel, bo jak wszyscy dobrze wiemy, aktorzy porno zawsze mają swoje pseudonimy artystyczne. Tak przynajmniej kolega opowiadał.
Zatem tak, zatem Nick Karpner stał się Marcelem. Był wykorzystywany seksualnie, dzień w dzień, noc w noc. Można przypuszczać, że filmik w internecie, który przedstawiał pochłanianie przez odbyt słoika, to było jego dzieło. I przez to Marcel nie mógł już tego znieść. Przez piętnaście lat gwałcony, rżnięty, czasami sprawiano mu to przyjemność, ale on dalej pozostawał hetero. Nigdy się nie poddawał. Jako iż był rudy, został gwałcony dwa razy mocniej niż pozostali ludzie. Dlaczego? Otóż piraci byli bardzo, ale to bardzo głupi. Myśleli, że odpowiednia ilość spermy wyrzucona na włosy, rude włosy Marcela spowoduje, że włosy zaczną być białe. Niestety tak się nie stało. Włosy dalej są rude. Pewnego dnia Marcel powiedział dość i spierdolił. Zabił przy okazji dwóch łowców niewolników. Po prostu skręcił im penisy. Ból był tak przeogromny, że strzelili sobie w łeb. Marcel wbiegł do jednej z kapsuł ratunkowych i po prostu wystrzelił się w kosmos. Taka jest historia Marcela, uciekiniera, seks-slave'a, niewolnika seksualnego. I tutaj mamy jego cechy. Jest społeczny, no bo bądź co bądź przekonywał przez te piętnaście lat swoich ludzi, ma oczywiście trzydzieści jeden lat, przekonywał swoich ludzi, swoich gwałcicieli, żeby go nie gwałcili. Czasami mu wychodziło, czasami wręcz odwrotnie. Umie tresować, ale to naleciało się z dzieciństwa. Zna się na medycynie, ponieważ, no, powiedzmy sobie szczerze, jak ktoś przeżyje tyle co on, to naprawdę trzeba się znać na medycynie. Zna się na gotowaniu, naleciałości z dzieciństwa. Budowaniu też się zna, wiecie, Lego i takie tam, też naleciałości z dzieciństwa. Na uprawie to on się w ogóle nie zna, wie tylko, że jak się coś zasadzi, jakieś ziarenko w ziemi i się trochę podleje, to może czasem coś wyrośnie. Ma zapał do górnictwa, bo wiecie, no, jak tak kopali mu w anusie i nie tylko, to naszła go tak ochota, że no, chciałby być górnikiem. No. I czasami to on był kopalnią, a czasami on był kilofem. Na artystycznych rzeczach to on się w ogóle nie zna. Rzemieślnictwo na, natomiast zna się, no jak mało kto. No, bądźmy szczerzy, przy takim zaangażowaniu społecznym, jakim go darzono i przy tylu zabawkach, jakimi się z nim zabawiano, naprawdę wpadają do głowy, do głowy bardzo dziwne rzeczy.
Następny nasz kolonista. Zostawmy teraz Marcela. Następny... Aha, i przez to, że Marcel nie odebrał tak praktycznie żadnej, em, żadnej tam nauki czy coś, albo wszystko mu wyszło razem z nieważne czym, e, to jest on niezdolny do strzelania, walki wręcz, niezdolny jest do brutalności, on jest takim potulnym człowiekiem, on już się poddał tam wtedy, e, a, ten, a te wyjście to był taki akt desperacji i nie jest zdolny jest do badań, bo jest, bo jest rudy. No. Bądźmy szczerzy, no rudzi, badania, nie. Widzieliście kiedyś rudego, rudego naukowca? No ja też nie. Następny nasz kolonista. Pani Basia. Barbara Paradox, pseudonim Pani Basia. Niestety pani się nie zmieściło tutaj. Pani Basia, ubrana cała na biało. Niestety tylko jej twarz jest leciutko, leciutko, powtarzam, leciutko taka o kolorze skóry. Takiej ludzkiej skóry, wiecie jak to. Ogólnie jest blada jak ściana. To jest... chyba nie trzeba przedstawiać pani Basi. Jest profesjonalną zabójczynią. Najlepszym żołnierzem, jakiego kiedykolwiek widzieliśmy. Nie ma co o czym mówić. A w ogóle ja przedstawiłem wam tutaj... Tak, ja nie przedstawiłem wam cech Marcela. Otóż no... Yy, jeszcze wróćmy na chwilę do Marcela. Yy, Marcel lubi używki. No przez te piętnaście lat tak się zaćpawał, albo inni go zaćpawali, że to naprawdę on teraz lubi sobie coś brać. Jest też chodziarzem. Nie pytajcie dlaczego. On po prostu lubi biegać. No i nie lubi mężczyzn. Ale to raczej takie, wiecie. Chyba wiemy dlaczego. Tak, wróćmy zatem do Basi. No, Basi nie trzeba przedstawiać, no ona jest takim strzelcem, że głowa mała. Walka wręcz to ona ma tutaj, jest tak samo jak strzelanie. Przepraszam. Strzelać to ona umie, ale to tak, no ona jest po prostu maksymalnie zajebistym snajperem. No jak ktoś strzeli, to ino roz. Społecznie to ona niezbyt. No, ona strzela, a nie zadaje pytania. Tresowanie, no tak też średnio bym powiedział. Ale za to budować to ona umie. Wiecie, no ambony strzeleckie też trzeba sobie czasem postawić, jak nie, wy, jak nie wypada, co nie? Jak, jak, nie wy, jak warunki nie domagają. Na medycynie i gotowaniu to ona się nie zna. Ważne, że koleś krwawi i dla niej to starczy. Uprawa, górnictwo, artystyczne rzemieślnictwo to nic dla niej. Na badaniach troszeczkę się zna, no bo jednak wymyślała co, coraz, co rusz to nowe em, sposoby na pozbywanie się ciał. Yy, I tak. Yy, Basia czerpie chorą przyjemność yy, z tego, że, em, że zabija.
Ona też tak, wiecie, no, no wiecie, jest po prostu masochistką, Boże, nie masochistką, psychopatką chciałem powiedzieć, psychopatką, masochista, Mieciu, wybacz. Oraz tak, wiecie, jest ostrożnym strzelcem. No ona jak ma snajperkę, to wiecie, to ona tak nie chce strzelić tak, żeby kogoś wystraszyć, ona chce, żeby kogoś zabić. A żeby kogoś zabić za pierwszym strzałem, no to trzeba trochę się wcelować dłużej, prawda? Prawda. Yy, no i upiornie, ale to upiornie oddycha. Wiecie, jak tak wchodzicie do ciemnego pomieszczenia, jak Marcel wejdzie do ciemnego pomieszczenia i będzie taki odgłos, to można się przerazić, prawda? I tak właśnie działa pani Basia. No ona, ona tak oddycha, no, to, to są już jej naleciałości. Spójrzmy zatem na inną, inną postać. Rolf. Rolf, którego wszyscy znamy i szanujemy, yy, był opowiadaczem yy, i był potem yy, rycerzem. Urodził się no, oczywiście na średniowiecznym świecie yy, i został masochistą. Yy, dlaczego? No albowiem no, nie wie czemu. Jak tutaj sami tutaj możecie przeczytać, yy, dla Rolfa ból jest czymś niesamowicie przyjemnym. Nie wie czemu, ale widocznie różni się od innych. No, jest czarny, tak? No, lubi ból, no. Ja nie chcę nic mówić, no ale to jest Rolf, tak? I w ogóle nie patrzcie na imię, nazwisko. Will Smith to jest zbieżność osób i nazwisk całkowicie przypadkowa. Yy, Rolf z Mount and Blade'a. My go znamy. Pan Patryk Węgiel też go zna. Wszyscy go raczej dobrze znają. Dobry wojownik, a jeszcze lepszy bajkopisarz. Został porwany przez kosmitów. Wszczepiono mu w tyłek sondę analną. I tak to powoli yy, w końcu tam uciekł po jakimś tam czasie. No a jako iż Rolf jest no, czarny, to jest też pracowity, no i lubi się bić, tak? No nie ma tutaj co raczej mówić, ale Rolf jest idealnym, wręcz no on kocha jak się kopie. Nie jego po mordzie, tylko kopie się, wiecie, tak kilofem, yy, górnictwo, o tak, on lubi górnicować. Badania to on, jakimś cudem on się zna, no jest czarny, no nic nie poradzę, no jest czarny, ale lubi badać. No to jest jednak Rolf, tak, to jest Rolf. Rolf, syn Rolfa. No jako iż no, wszyscy wiemy, że Rolf był wspaniałym wojownikiem, no to walka wręcz to jest jego po prostu um, godność, jego majestat. Lubi sobie pogadać, bo to jednak Rolf, no story writer, tak, czyli opowiadacz historii, e, czy tam pisarz historyczny, pisarz historii, ogólnie bajkopisarz, tak. E, lubi tak sobie pogadać, poblefować takie tam. No i tam jak prawdziwy murzyn zna się na uprawie, budowaniu, gór, gotowaniu, budowaniu, gotowaniu, dobrze powiedziałem, medycynie, to coś tam na tresurze też. Na strzelaniu to on się w ogóle nie zna, jedyne z czego on strzelał to Dobra, pomińmy ten temat. E, no i na rzemieślnictwie też się zna. I to są nasi trzej koloniści, którzy zostali. Jest Marcel, e, jest Basia i jest Rolf. No, zatem lećmy dalej, dalej, dalej. Tutaj nic, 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 tutaj nic nie zmieniam, nic, nic. Tutaj lecimy na tym, na randomowym i tworzy nam się mapa. Jezus, już dwanaście minut, a ja próbuję wam tutaj przedstawić tak pobieżnie yy, naszą charakterystykę naszych kolonistów. Dobrze, wasza trójka obudziła się z hibernacji na dźwięk syren i rozrywanego metalu. Cudem udało wam się dostać do kapsuł ratunkowych, nim statek został rozerwany na strzępy. Jakiś czas później wylądowaliście na tej nieznanej planecie. Yy, wraz ze spadaniem na ziemię kolejnych fragmentów rozbitego statku zaczęliście tworzyć plany, jak przetrwać. Zatem dobrze. Nasza trójka wylądowała. Ps, ps, ps. I dobrze. O, i jak tutaj widzicie, Rolf ma swojego zwierzaczka. Rolf ma zwierzaczka, y, którego nazwał Igor. Tak, ba- bardzo ładna nazwa. Jest to oczywiście niedźwiedź grizzly. Bardzo taki fa- fajne zwierzę, ja bym powiedział. No, Rolf, niedźwiedź. Poznajcie Rolfa i niedźwiedzio, niedźwiedzia, tutaj macie panią Basię i tutaj tragicznego bohatera Marcela, zwanego też jako Nick, ale przez te piętnaście lat, który on był rżnięty i prano mu mózg, on już naprawdę zapomniał, jak się nazywa, więc został Marcelem, rudym, seksualnym, byłym niewolnikiem. A zatem dobrze, rozejrzyjmy się trochę po mapie, yy, bo może niektórzy z was nie znają RimWorlda, to dzięki mnie go poznają, na przykład, nie wiem, zobaczę. Yy, mamy tutaj zająca, dobra, jakieś tutaj, w ogóle spójrzmy ogólnie tak na topografię tej e, mapy. Jest dość, dość dużo e, tym, duża mapa jest nawet, całkiem, całkiem. E, jest dużo tych takich wzgórz, ale to takie wzgórza to one bardziej będą przeszkadzać. W te wzgórze moglibyśmy się wkopać z czasem i zrobić tam jakąś osadę, ewentualnie jakieś em, magazyny czy coś, zrobimy tak. Tutaj to, to już trzeba usunąć, to ja już widzę, że to trzeba usunąć. Z tego, z tego wzgórza nic nie zrobimy, to trzeba wyciąć. Co tutaj mamy? Co, co, co to je? Co, co to je? To je jakiś shop? Magneterium. Tak? Mężczyzna magneterium, chodząc rozmyśla. Okej. Okay. Tutaj mamy jakieś ruinki, tutaj to nie wiem, co z tego zrobimy, no ewentualnie. Tutaj mamy gejzer, to nam się przyda bardzo. E, jakiś tam szczur. E, indyk, tak, turki. E, no dobra, no mapa jest niczego sobie, mogłaby być lepsza, potwierdzam to, mogłaby być lepsza, ale nie będziemy tam... O, dużo nawet ro-, y, tych bu-, y, obcych stworzeń jest, nawet, nawet. E, tutaj mamy dużo skał, dobra. I tutaj mamy, tutaj mamy, o i tu mamy, y, te Ruiny jakieś. I tutaj mamy mm, jakieś tam zabudowania wzgórz, w, w górze. Ja ich nie będę rozwalać, bo one zawsze zwiastują coś złego. A to dobra. To może zacznijmy już tak na pierwszy odcinek e, cokolwiek robić. Dobra, mamy siedemset pięćdziesiąt metalu, ok, może być. Mamy drewnianą kłodę trzysta pięćdziesiąt, ok, to się przyda. Yy, dobrze, zatem ja tu, o, widzę, że mamy długi miecz ze super stali, to ja już widzę, kto go weźmie. Rolf, wyekwipuj go. Tak, e, tutaj nasz niedźwiedź, tutaj social training. E, nauczymy go posłuszeństwa, bo on jest niewychowany. On wie tylko, że ma się słuchać, ale jak bardzo to nie wiem. E, no i ktoś tam, tam go będzie tresować. A, chwila, chwila. E, czy jest tutaj gdzieś napisane, czyj jest to zwierzak? Chyba Rolfa, tak mi się wydaje. Um, o! Rolf i pani Basia to rodzeństwo. I Marcel jakoś też. Nie, Marcel nie. Ale z panią Basią są rodzeństwem. Patrzcie, czego my tu się dowiadujemy. A więc jednak teoria spiskowa się potwierdziła. Rolf to jest brat pani Basi. Cóż to się dzieje? E, tutaj mamy e, racje żywnościowe, okej. Tutaj gdzieś po... A, tu są. Pod niedźwiedziem się schowały. Patrzcie, już do jedzenia lgnie. Skubany. Nie będę go zarzynać, bo nie jestem masochistą jakimś. Dobra, leki. I tutaj e, osiemdziesiąt racji żywnościowych. Zaczynam na bardzo długo. E, dobra, z tego co wiem, to pani Basia jest dobrym strzelcem, zatem weźmie sobie karabin, tak? Dobrze myślę? Tak, strzelanie siedemnaście. E, no i Marcel, no on może wyekwipować sobie pistolet, ale tylko żeby był, bo on nic z tym pistoletem nie zrobi, bo pamiętacie, jest niezdolny do strzelania. E, tak, z tym co? No, na początku co sobie zrobimy, to obszar, składowisko. Gdzie to składowisko sobie zrobimy? Hmm... Myślę, że tutaj by było dobre miejsce. Dobra, postawcie to tutaj. Potem będziemy to wyrównywać i takie tam, ale na początku tutaj sobie postawcie wszystko. I trzeba coś zrobić, jakieś tam um, podstawowe struktury. Zatem dobrze, Dre- z drewna oczywiście. Chociaż z drewna mam dużo metalu. Skoro mam dużo metalu, to... Nie, nie ze srebra, pojebało. E, to tak. Mm. Tutaj nie, tutaj będzie co innego. Kurde, muszę to sobie jakoś fajnie rozplanować, jakby to wyglądało. E, może po prostu chwila. E, gdzieś tu było, że... Planuj, o. Planuj, dobra. To ja chcę sobie tak zaplanować. To jestem tak, za duże, za duże, za duże. Usuń plan. Ile tu jest? Sześć, dobrze. Sześć, sześć, siedem. Dobra. Tu jest, tu by był pierwszy pokoik.
siedem, siedem, sześć, sześć, dobrze. To by był drugi pokoik. W sensie te, no wiecie, e, jak to się mówi? Um, kurde, sypialnie, o, zabrakło mi słowa. I dobra, tutaj mamy cztery. Tylko czemu cztery? Trzy mi starczą. Dobra, tak może być. Cztery, trzy sypialnie na razie. A, jeszcze dla niedźwiedzia, ale to dla niedźwiedzia to się zrobi tam jakieś posłanie. Takie coś chyba będzie git na początek. Albo, żeby zaoszczędzić na materiałach, zrobię po prostu tak. E, tu siedem, siedem, dobra. Tak, tak. I tutaj po prostu zrobię. Tak, przedłużenie. O. O, żeby zaoszczędzić na materiałach. I będzie jedna wspólna ściana, tak? Tutaj nie, bo po co? E, tutaj będzie taki korytarz, będzie po prostu taki... Tak, ja to widzę, ja to widzę. Ja to widzę. Dobrze będzie. Dobrze, zatem em, obszary, y, nie, struktury. Ściana ze, z metalu, tak. Myk, myk. Niech zaczną już budować, właściwie to tylko Rolf chyba będzie budować. Tam z Marcelem coś. Myk, tak. Tu, tu, tu. Żeby mieli już jakieś tam zapotrzebowanie, bo jak pamiętamy, tutaj będą drzwi. Od tej strony. Jak pamiętamy, e, każdy kolonista ma tutaj swoje potrzeby i każdy kolonista ma nastrój. Nastrój jest większy, to oni robią, są szczęśliwi. Jak nastrój jest niski, to mogą się załamać i opuścić kolonię i tego nie chcemy. Zatem dobra, no chyba mogę puścić czas, mamy dwadzieścia minut, to jeszcze coś tam zrobimy. Zbuduj pokój, no to już tutaj budują. Construction failed, no Rolf tutaj buduje z panią Basią. A Marcel tutaj przenosi różne rzeczy do składowiska, dobrze, dobrze. Jakby co, to później tam składowisko możemy tam ogrodzić, ale na razie nam to się... E, to nie jest potrzebne. Dobra, co tu robią? Aha, wycinają drzewa, okej. Dobra, dobra. No, buduj Rolf, buduj. Póki mamy dużo metalu, jeszcze tutaj widzę, że mamy jakiś tam metal, to na razie chyba będzie dobrze. I napiszcie, jak wam się seria podoba, tak już teraz. E, teraz już was zapytam. O, Basia, jak ty długo ścinasz to drzewo, Chryste. Czy mam ją jakoś fabularyzować, czy po prostu pierdzielić tak od rzeczy, albo po prostu komentować na żywo, nie wiem. Jak macie jakiś pomysł dotyczący tej serii, to proszę piszcie. E, Marcel jest em, wolny, tak? Potem, e, tak. Przydałoby nam się pole uprawne. Czy mamy tutaj jakąś... Tutaj mamy żyzną ziemię chyba. Żyzna gleba, tak. Zatem tu dobrze by było zrobić już teraz pole uprawne. Tak mniej więcej takie, za duże. Takie na razie i nie ziemniaki, tylko... A, O? Healer's Hand. Tak, to jest to. Eee, lecznicze zioła. Chyba to, to jest, o ile się nie mylę. Bawełna, Herof, brzoza, kopika? Co to jest? A, drzewo. Tak, to chyba jest to. Eee, lecznicze zioła na leki, żeby potem były. I tak, e, tutaj jest pole uprawne, to zioła lecznicze. Dobra. Architekt dalej. Pole uprawne, tutaj tak. Będzie trzeba ściąć te drzewa, ale to się zetnie później. Ziemniaki, um, ja bym chciał tutaj, żeby siano, ryż, ryż. Ryż daje dużo, szybko rośnie. Tutaj też. Yy, ryż. Na razie tyle ryżu, później się zobaczy. I tutaj takie poletko z ziemniaków, tak dokładnie. Na razie tyle starczy. E, dobra, zatem teraz tutaj architekt. E, struktury, nie, meble. Mm, gdzie to jest? Podłogi, tu. Drewniana podłoga. Robimy to. Myk i myk. Tutaj jest chyba... A dobra, to, to jest większe. Zatem dobra, budujemy, budujemy. Tutaj w ogóle jest ten? Jasno, sto procent dachu nie wybudowali. Ale to się tam powinni wybudować w niedługim czasie. Dobra, niedźwiedź tam sobie przechadza się. Dobra, zatem wszystko już zostało zbudowane. Teraz tutaj tniemy drzewo. Tniemy jakieś drewna, które tu wyrosły. I potem będziemy mogli kłaść dach. I tak się powoli będzie życie toczyć na tej wsi. Pamiętajmy, że tutaj jak ścinamy to drzewo... Co to jest? Jakieś powiadomienie. Pamiętajmy, że jak ścinamy drzewo, to tak naprawdę jest perpetuum mobile, bo z tego drzewa coś zetniemy, to potem to drzewo jest przestawiane tutaj i wszystko jest bardzo śmieszne. Potrzeba łóżek. No ano potrzeba, bo już zapada zmierzch. Nie, zbu- nie zdążę zbudować łóżek teraz, zatem no śpiwory na razie. Myk, myk i myk. Dobra. I wy tam będziecie sobie spać, jak będziecie chcieli. A właśnie, pracę wam trzeba przydzielić. Eee, priorytet manualny to później. O dwudziestej drugiej macie chodzić spać. To już jest dwudziesta druga. Dobra. No, Rolf tutaj, jak prawdziwy murzyn, najpierw musi zrobić robotę, zanim pójdzie spać. A Basia musi ściąć drewno, zanim pójdzie spać. Która jest godzina w ogóle? dwudziesta pierwsza. Dobra, jest dwudziesta druga, wszyscy idą spać. Rolf w odosobnionym mieszkaniu. Chociaż w sumie dla Basi i Rolfa można by było zrobić jedno pomieszczenie, bo oni są rodzeństwem, to raczej spanie w jednym łóżku im nie będzie przeszkadzać. Ale tam już nieważne. Lekko go boli, ciekawe co. Jest lekko głodny, czuje się źle, spał na ziemi, no to wiadomo. Ale mają przynajmniej y, już pokoiki i chyba powinno być git, jak mi się wydaje.
Dobra. Tutaj wszędzie się walają jakieś bale drewna, ale mam nadzieję, że seria wam się spodoba, ponieważ ten odcinek już właśnie dobiega końca w tym momencie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Do zobaczenia, trzymajcie się i pa! Napiszcie, co sądzicie o tej serii, co sądzicie o naszych bohaterach. Yy, I czy mam też zrobić tak samo jak w X COMie, że aktywnych widzów mam wynagradzać, przyłączając ich do kolonii. Jeżeli tak, spoko, da się to zrobić, bo to nawet fajne jest. Zatem dziękuję wam serdecznie, do zoba- do zobaczenia. Żegna się z wami Marcel, Pani Basia, Rolf i oczywiście Rodak, czyli ja. Do zobaczenia, trzymajcie się, bye.